No hej widzowie, a w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, stworzymy, a raczej postaramy się, bo to nie będzie proste, islamskie Węgry, bo co ciekawe, tutaj mamy Słowian, katolików, jeszcze trochę tutaj wiary tengryjskiej i prawosławie tutaj, a my postaramy się tak na w sumie czwartego wlecieć tutaj właśnie z religią islamską i postaramy się utworzyć właśnie islamskie Węgry. Myślałem, żeby zacząć to jako wasal, ale jako zaczniemy jako wasal, to ciągle nasz senior będzie kazał nam się nawracać, zabierać nam tytuły i prowincje, więc może być to dosyć takie upierdliwe i irytujące. Więc zaczniemy może jako Balaton i tak, weźmiemy tutaj sobie wykształcenie jako charyzmatyczny negocjator, żeby tutaj sobie, że tak powiem, lepiej ogarniać wewnętrzne sprawy kraju. Więc powiedzmy, że nasz król będzie oczywiście coś tam podbijał, ale głównie skupiał się na dyplomacji, więc tak ogólnie będzie się prezentował i zobaczmy, co uda nam się tutaj zdziałać. No i moi drodzy, jeżeli odcineczki z CK3 wam się podobają, nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. No i zapraszam was na Discorda, link w opisie. No, wszystkie prowincje są pod nami, więc musimy coś co nieco rozdać. Tutaj na pewno musimy znaleźć sobie jakiś dobry sojusz i coś tutaj mamy, żeby w razie czego mieć sojusznika. Tutaj no co prawda z Hiszpanii, ale dobra, w razie czego dopłynie chyba. Oczywiście będziemy musieli tutaj nawracać nasze prowincje. No ogólnie zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie tutaj ciężko pod względem takim, że będą ciągle bunty? To się okaże. Ej, tutaj mamy bardzo blisko kulturę, która ma władcę koni i byśmy mogli rekrutować konnych łuczników. To jest mocne. A ja tu widzę, że tej kawałek kultury mamy na swoim terenie. To gdyby tak przenieść tutaj swoją stolicę, to zaraz będziemy mieli możliwość decyzji, żeby przyjąć lokalną kulturę. O, teraz nasz władca zupełnie inaczej wygląda. I możemy sobie tutaj rekrutować właśnie konnych łuczników, którzy są OP. Już pierwszą prowincję, moi drodzy, mamy nawróconą. Tak powoli będziemy tutaj się rozprzestrzeniać w tej naszej Europie. No ogólnie, żeby tutaj Królestwo Węgier zdobyć, to będziemy musieli trochę prowincji pozdobywać, ale też przede wszystkim tutaj się skupię trochę na południu. O, i nawet Węgry powstały tutaj właśnie. Postaram się trochę tutaj coś tutaj ponajeżdżać. Być może zyskamy trochę. O, tutaj widzę, że jakaś armia się wystawiła, no ale jest malutka. Tutaj nawet sporo pieniędzy możemy pozdobywać, tak widzę. W jednej prowincji 30 golda, całkiem sporo. Tutaj nawet dochodzi do jakiejś małej bitwy, ale na spokojnie wygrywamy sobie. No i 80 golda, 80 prestiżu, bardzo ładnie. No to widzę, że nawet żadne frakcje się nie tworzą. Myślałem, że będą jakieś bunty, a tu widzę, że tak na spokojnie. Może uda nam się tutaj splądrować Wiedeń, zobaczymy. Tutaj mamy państwo wschodniofrankijskie i oni to na pewno mają dużo pieniędzy. O, właśnie tutaj. No, a tu dało się jakiegoś hrabi schwytać. Zawsze można wziąć okup za niego. 50 golda, proszę bardzo. O kurde, Węgry w tym czasie nas tutaj też okradają z pieniędzy. O, ale tutaj Wielkie Morawy nam pomagają, dobra, git. No tutaj tylko, to my nic nie robimy. To <laughs> dzięki. To jakoś dobrze to wyszło. Musimy też chodzić na polowania, ponieważ potrzebujemy bardzo dużo prestiżu. Ten sojusz też nas trochę tutaj ratuje z tego, co widzę, no bo mamy 2000 ludzi, więc też całkiem sporo. 1300 ma sojusznik, 3,5 tysiąca, więc takie Węgry, no tutaj ci sąsiedzi raczej nie będą chcieli nas atakować, bo oni coś mają małą armię. Tutaj Bawaria walczy z państwem wschodniofrankijskim, więc byśmy mogli tutaj sobie ponajeżdżać w tym czasie, bo na pewno ta armia teraz tutaj nie będzie nigdzie blisko.
O, coś tu bawarska idzie armia, ale pokonana jest, dobra. Na szczęście mnie olewają i idą sobie dalej, okej. <laughs> Myślałem, że będą chcieli tutaj coś wjechać we mnie. Trochę taki mały problem też jest z podbojami, bo chociaż tutaj mam tą raszkę, ale nie mam tutaj z nimi żadnych granic, bo Słowenia ma sojusz z Bułgarią, no i to <laughs> mocno komplikuje temat. Niby możemy coś tu podbić. No widać, że oni tej armii nie mają, no a więc sobie zawsze jakąś tutaj prowincję ugryziemy. Trzy prowincje tutaj mam, teraz zobaczmy, jak tam pójdzie w bitwie przeciwko 1100 ludzi. No powinniśmy wygrać, tak, tutaj nasi łucznicy robią robotę. I dobra, jakąś tam sobie tutaj prowincję wzięliśmy. To a ten gościu chce tutaj zrobić jakiś bunt przeciwko mnie. Na szczęście idziemy w dyplomację, tak jak wyślemy mu troszeczkę pieniędzy, to już nas będzie kochał. No i frakcja przestała istnieć. I kolejne najazdy. <laughs> Hehe. Całe państwo im splądrowałem. No ale tutaj ich ładnie popaliliśmy. I tutaj mamy 228 golda. No aktualnie to jest chyba rekord taki mały. Chyba tylko wikingami da się więcej tam po prostu tych pieniędzy nagromadzić. Moglibyśmy tutaj też wypowiedzieć wojnę o całe księstwo, tylko jest to święta wojna. Bałem się, że może się dołączyć jakiś kraj katolicki, ale zobaczymy. O, jakbyśmy ich złapali tutaj na równinach, byłoby bardzo dobrze. No zapraszam. O, i bardzo dobrze kontrolujemy mu tutaj wojsko. I elegancko, tutaj nie no, ci konni łucznicy są strasznie mocni. Jeszcze go najeżdżają, Boże, biedny gościu. I proszę bardzo, wojna wygrana. Księstwo Górnej Bośni jest nasze. Ty, co jest? Czemu Węgry są takie słabe? 1600 wojska mają tylko. Ty, to byłoby proste, miłe i przyjemne. Kurde, ale daleko nam do tej rangi. No ale pielgrzymki mamy dosyć tanie. Wszystkie święte miejsca mamy tutaj. I w sumie możemy tylko do Mekki, to jest ciekawe. No dobra, zobaczymy, jak to będzie z tą pielgrzymką. Jesteśmy na pielgrzymce i teraz staramy się, żeby tutaj jak największa pobożność nam wlazła. I mamy wzór cnót. Ej, gitara. Szybko poszło nawet. Myślałem, że trzeba będzie kilka razy to zrobić. O, Węgry w ogóle to mają jakiś rozpad wewnętrzny. Jeszcze jest gorzej niż było wcześniej. Ja tak myślałem, kurde, muszę się śpieszyć, bo może być tak, że zaraz się odbudują, a tu widzę, że jest jeszcze gorzej. A tutaj widzę, moi drodzy, że nasza religia bardzo ładnie tutaj się już tutaj zakorzeniła, że tak powiem. O, tu jeszcze w ogóle doszło do zmiany na tronie, dobrze. Więc tak powiem jolo, co nie? Lecimy po to po prostu. Mamy już machiny oblężnicze, mamy konnych łuczników, więc to właśnie powinno być nieco szybsze te przejmowanie. Będziemy zdobywać tutaj te wszystkie prowincje przy granicy. No i zaraz tutaj wlecimy też na stolicę. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy on wyśle jakieś, że tak powiem, siły w moją stronę, czy po prostu sobie poprzejmujemy i nara. W ogóle fajnie zawsze jest mieć stolicę przeciwnika <laughs> przy samej granicy. Ułatwia to życie. O, są jakieś wojska węgierskie. Ruszmy na nie. Chcą chyba odbić stolicę. No nie sądzę, żeby im to wyszło. Witam serdecznie, tutaj <laughs> łucznicy konni. O, i proszę bardzo, ty, ale to było proste. A to jeszcze nie koniec tej wojny, bo jeszcze tutaj z tymi buntownikami musimy się, że tak powiem, rozprawić. Dobra, szybko ich złapmy, bo ja tu muszę państwo ogarniać. No widzę, że stolicy nie muszę przenosić, bo rozwój jest wszędzie beznadziejny. No i dobra, musimy teraz odbić tutaj oczywiście te dzielnice nasze. Tutaj niech nasz kolega zacznie nawracać nowe prowincje. No i przydałoby się też trochę zwiększyć kontrolę. Dobra, więc tutaj się bronimy elegancko. No i teraz trzeba, że tak powiem, ogarnąć ten kraj. Przede wszystkim wziąć sobie tytuł Królestwa Węgier. Jesteśmy teraz potężnym chanem. I tutaj też zaczynają się jakieś bunty, co to? A, Tutaj ci koledzy z nowych prowincji, czyli to jest ta wiara taltosycka. No teraz w sumie najważniejsze to przetrwać te bunty, bo one mogą wybuchnąć w każdej chwili, więc zaraz. No właśnie, więc tyle było z czasów pokoju. Teraz musimy szybko wystawić armię. Ale tutaj widzę, że też wasale się dołączają i usuwamy tutaj, moi drodzy, niewiernych z naszego państwa. Oni gdzieś tam uciekają, pewnie chcą się tak mocno gdzieś zjednoczyć. No lećmy tutaj szybko. Dobrze. Mamy dużą armię. Nie boimy się. O kurde, to jest tak średnio. Lepiej poczekajmy tutaj. O, na baronii. Niech oni w nas wejdą. Chociaż tak... O, dobra, wchodzą. Coś tak się zastanawiali przez chwilę. No i dobra. I co tu zostało? Gdzie jeszcze tam? No i tyle było z tych, że tak powiem, buntów. Prosto, krótko i na temat. A, tu jeszcze jakiś mamy najazd. Wypadł mi stąd. Nie będziecie mi się grabić. Tylko ja to mogę. No może mieć sojusz z Egiptem. Też tutaj ponadaję tutaj tytuły książęce i będziemy musieli chyba tutaj się wziąć trochę za Bawarię, bo mi tak tutaj przycinają tak nieładnie ziemię. Bawaria ma tu malutki sojusz z Korsyką, ale to jest taki naprawdę malutki. A, wchłonęli w ogóle tutaj księstwo Slawonii. Tutaj ja bym bardzo chętnie ich pogryzł, bo jestem ciekawy, czy dalibyśmy radę bez sojuszników. No w razie czego ich możemy wezwać. Mamy sobie 1000 konnych łuczników, to już jest moc. A oni tam ruszyli od razu, skubańcy. No dobra, jak tak chcecie się bawić, to proszę bardzo. No powinniśmy tutaj wygrać. O, już uciekają. Dobra, to my złapiemy tą armię tutaj, co idzie, na równiny. To są wzgórza, ale dobra, i tak powinniśmy dać im radę. Trochę niezdecydowani, złapaliśmy ich. Ich kontrujemy, bo on ma tylko zbrojnych. Więc bardzo dobrze. No i ładne straty tutaj im robimy, jakby nie było. Dobra, jak nie tu, to tam. To teraz tutaj zaczęli wjechać. Ja tu zostawiam armię oblężniczą, niech przejmują. A tutaj są równiny, więc my ich powinniśmy tutaj jeszcze bardziej dojechać niż poprzednio. O, ale też szybko uciekają. Ale dobra, chyba ich tutaj złapiemy, czy nie? Kurde, szybcy są. Nawet na ich baroni chyba byśmy dali radę, co nie? No dokładnie. To jeszcze ich król dowodzi, jakbyśmy go złapali. Udało się. Jest, nice. No i księstwo Slawonii pada w moje ręce. Kolejny kraj do nawrócenia na jedyną właściwą wiarę. Wielkie Morawy, ile tutaj mają sojuszy, w nich raczej nie wjadę. Lecimy na polowanie, ponieważ chcę wbijać jeszcze trochę więcej prestiżu, żeby tutaj najechać królestwo i zająć Bułgarię. Oczywiście nie całą, ale dużą jej część. I chociaż, czekajcie, jak to wygląda? Gdybyśmy Wołoszczyznę zajęli, to już byłoby całkiem nieźle. Jeszcze jest Mołdawia i byśmy mogli utworzyć cesarstwo Karpatii. Islamskie cesarstwo w Europie? To brzmi jak plan. Czekajcie, to tutaj mamy takiego fajnego gościa. Mordo, ja bym ci zajął tereny, co ty na to? Słowiańska prawda. To tobie nikt nie pomoże. No nie uciekajcie. O, chyba ich tutaj złapiemy. Dobrze, mamy ich. Co prawda teren taki nie najlepszy dla nas. Jeszcze ma pikinierów, ale i tak dajemy radę. Boże, te góry to jest jakaś tragedia tutaj. Boże, wszędzie góry, wszędzie trzeba się przebijać. Jeszcze tutaj nagle wyciągnął 700 ludzi znikąd i idzie tutaj na moją armię oblężniczą. Musimy uciekać. O nie, złapali ich. Niedobrze. Dobra, jedną prowincję mamy. Idziemy na stolicę. On coś tam nam przejmuje, ten gościu. To jest najgorsze. O, udało się złapać wodza. Więc to jest zawsze najlepsze rozwiązanie. Ło! A tutaj co się dzieje w tej Europie? Jakieś podziały straszne. Francja się rozpadła. Dobra, Bułgaria nie ma sojuszy. 5000 ludzi. Najedźmy królestwo i bierzemy Wołoszczyznę. 1500 konnych. Wystawiamy sobie tutaj przy samej granicy.
No ale też oczywiście kwestia, gdzie pójdzie nasz przeciwnik. Gdzieś tam przechodzą przez góry i wracają. Więc to może być ciekawa wojna. To ja już mu przejmuję drugą prowincję, a ten się jeszcze zastanawia, gdzie iść. No ale coś idzie w moją stronę, więc chyba by chciał się bić, to ja wolę zejść gdzieś na równiny, niż walczyć w górach. To ja chyba pomogę tej armii, bo oni <laughs> się tutaj męczą, chłopacy. Oni już są wyczerpani tym chodzeniem. Do tego momentu jeszcze nie zdecydowali, gdzie chcą mnie atakować. Ja nad tym wejdę na baronie. No to jedną armię złapię. Ale ich gnieciemy szybciutko. Raz, dwa, trzy. O, no i gitara. Dziękujemy za królestwo. O, oto piękna tutaj Wołoszczyzna. I moi drodzy, możemy utworzyć Islamskie Imperium Karpatii. Jesteśmy teraz Kaganem. Ale ten tytuł trochę mi tak nie pasuje. O! I tak lepiej, moi drodzy. Imperium Islamu w Europie. Jesteśmy potęgą, która jest w stanie zdominować całą Europę. No bo, moi drodzy, spójrzmy na to teraz szczerze. Tak. Cesarstwo Bizantyjskie. Wow, 10 tysięcy ludzi. A my z sojusznikami mamy 30. Tutaj wszystko się rozpadło, więc w sumie trochę sadgę, bo tak naprawdę teraz żaden kraj, no nie jest dla nas wyzwaniem. No smuteczek. W ogóle zobaczmy, jak tam wiara. Wiara elegancko się tu rozwija, rośnie, jest miło, pięknie i sympatycznie. Więc myślę, moi drodzy, że tutaj zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie trzymajcie się, hej.